Cześć, witajcie, z tej strony jestem ja, czyli Amberski, i w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta, a konkretnie zagram sobie w tryb Minecraft Manhunt, czyli łowca versus speedrunner. Oczywiście speedrunner musi przejść grę, przy czym łowca musi go zabić, żeby wygrać. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapeczki w górę przed odcinkiem, gdyż 90% osób nie subskrybuje tego kanału. Dlaczego? Nie wiem, ale możecie zostawić tego suba. Więc bez dłuższego przedłużania lecimy do odcinka.
Dobra, widzowie. <clears throat> Szybko się to zaczęło dosyć. <laughs> Myślałem, że sobie tutaj więcej postoimy. No to szybko trzeba to skończyć. Oczywiście, widzowie, zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję po więcej tego typu filmów. Wpadajcie także do Marcina. Nie, <laughs> nie, to jest rip, to jest rip, to jest.
Eder, dam ci fory, idź mi stąd.
Chłopcu parę mi daje. <laughs> I sam spadł i karma wraca. To za zrzucenie mnie do wody.
Jak on to powiedział. A wiesz, że ty masz mniej serduszka niż ja?
No jak mnie? Co? <laughs> Widzowie, widzicie, mam serduszek. Nie, dobra, zacznijmy od tego, że jestem idealny parkour, a więc tutaj wszystko przeskakuje, nie tak jak ty.
Pierdolę.
Słyszałem, jak stracił damage'a.
Dam ci fory, idź mi stąd. Ej, taki zajebisty odcinek, taki zajebisty.
No ty...
O kurka, musimy to zrobić.
Dobra, ja najwyżej wytnę, żeby nie było spoilerów, możesz mówić. Ale na razie skupmy się na tym. Dobra, widzowie, naprawdę ciężko się schodzi z tych gór, bo...
Dam ci fory, debilu.
Zajebisty seed, naprawdę. To jest jedyne, co bym chciał powiedzieć. Nie żeby coś, ale ten odcinek nie będzie family friendly, więc <laughs> pewno mi oczywiście tutaj zablokuję. No! Co? No nie, dobra, to jest nagrane, jak mi myszka teleportnęło.
To jest wioska?
<laughs> Jestem Endermanem. Moja myszka to Enderman.
A to jest wioska czy co?
Ale że ja wioskę mam już? Ale że ja wioskę mam?
Nie, a to nie jest wioska. Co ty gadasz? To jakieś bzdura.
A ty mnie widzisz, czyli w takim razie.
Co powiedziałeś?
Czyli mnie widzisz.
Ja cię widzę dalej.
Okej.
To coś cię obserwuję.
Dobra, widzowie, teraz taka bardziej spokojna muzyczka. Jeżeli uda mi się znaleźć, to będzie teraz bardziej spokojna muzyczka. No bo mam tak zajebistą muzykę do tego odcinka, że...
Mogę powiedzieć, ale tego nie powiem, bo to będzie spoiler.
No będzie tak epic. Co?
Ale tam nie jest, nie jest, ja tam. No znowu nie gadam, nie.
No co nie gadam?
No wreszcie.
Bo skupiony jestem.
Krowa zabita, druga owca zabita, druga krowa zabita.
Nie no, dobra, już myślałem, że mi bindy znowu nie działają. O kurde, jest 20 bloków ode mnie.
A to 20 bloków.
No ode mnie jesteś.
Ale wiesz, ja miałem 2 HP. Mogłeś mnie zabić?
Chyba sobie żartujesz.
Bo miałem 2 HP.
Nie no, chyba sobie żartujesz.
No, mówię prawdę. Ale po co to jest taki piękny crafting?
Chyba sobie żartujesz. Bo craftowałem.
A gdzie ty jesteś? Bo u mnie jesteś kurna 7 metrów.
No ja jestem nad tobą, na drzewie jestem.
O! Nie.
Co ty szmata kłamiesz?
<laughs>
Czemu ty lubisz kłamać?
Bo lubię!
Bo lubię.
Bo o tym chodzi chyba.
Kurna.
Dobra, nie.
Ja pierdolę się wyleję na górę.
Ja tylko na ciebie czekam.
No po co na mnie czekasz?
No wiem, że trochę bez sensu, ale lepsze to niż nic.
No chodź tutaj. Ale że ty... Nie, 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 spierdalaj typie.
Ale że ty tak daleko ode mnie?
Ale teraz to cię obserwuję.
A że mi się tutaj nie chcą rzeczy przemieniać w ekwipunku. Okej, gdzie ty tam jesteś?
No nie powiem. Okej, enchanty nie działają, to ci masz kamienną siekierę. Możesz...
Co ty? Co enchanty? Wait, co?
Enchanty nie... Kurde, co ja mówię?
No właśnie się pytam! <laughs> Enchanty, nie wiem, o co chodzi.
Czy ja jestem jakimś debilem?
No, piłeś przed tym odcinkiem, nie żeby coś.
Ja chyba jestem debilem. No muszę chyba iść do szpitala psychiatrycznego.
Najany Marcin nagrywa odcinek 200 IQ.
No jakby widzowie, kiedyś zrobię muzykę na moim kanale na 100 suby. Tak, widzowie, na 100 suby robię muzykę. Ja pierdolę! Kurwa! Ja pierdolę! Pięknie, bo ty zrobisz crafting w craftingu, a ja kilo i drugi kilo.
Co? A no tak, bo ja w jednym odcinku, widzowie, w odcinku z Deathswapa zrobiłem skrzynkę niepotrzebną do Deathswapa i zrobiłem crafting w craftingu.
I crafting w craftingie.
Piękny odcinek to był, piękny, naprawdę.
A wiesz, co jest najlepsze?
No bo trzeba sobie postawić jakieś sloty.
Ja zrobiłem kilo i drugi kilo. Nie wiem, po co mi drugi kilo?
Nie wiem, widzowie, ile to... Myślę, że tak zaryzykujemy, dobra.
Ale wiesz, że ty jesteś ode mnie, no, że jesteś ode mnie 300 metrów, a ty nie spierdolisz aż tak daleko.
No ile? Dziękuję, że mi to mówisz. Nie żeby coś, ale ja cię cały czas widziałem, no dopiero cię teraz z oku zgubiłem.
Aha.
No w sumie mógłbym równie dobrze cię znaleźć.
Po co mnie obserwowałeś bez sensu? Ale naprawdę ty poszedłeś na tą górę? Nie gadaj. Nie gadaj, że jesteś na tym górze.
Zgadza się? Zgadza się.
Kurwa, 90 metrów.
On jeszcze nie wie, widzowie. On jeszcze nie wie.
Ja wiem wszystko. A tak, proszę bijać na mój kanał. Mam dwa suby.
Cały czas się tutaj liczy. Ale muzykę mam...
Ej, kompas nie działa!
<laughs> Tutaj super naprawdę. On, dobra. Lag serwera musiał być. Halo? Halo?
<laughs> Kurwa.
Próbował mi okraść mój piecyk. Widać to było, widzowie.
A to jest obok! Ja jestem dalej obok!
Co?
Aha, to ci... A dlaczego...
Co? O, bo ja kółko praktycznie zrobiłem.
Ja Piękne kółko zrobisz.
Dobra, widzowie, nie, jedyne co możemy zrobić tutaj w takiej sytuacji to poukładać sobie ekwipunek, dobra.
Ale ty szmata! Zabijesz mnie! Bezdomnego gościa!
Dobrze zrobiłem.
Nie, niedobrze zrobisz.
Widzowie, trzeba jeszcze ogarnąć wioskę, bo bez wioski raczej do endu będzie ciężko pójść.
Kurwa, 100 metrów, ja pierdolę. Teraz być w kopalni, co? Pierdolę, spierdolę od nas.
A się zakrztusiłem. Kurwa. Gdyby widzowie to widzieli.
Nie, bo ty mnie zaraz nie zabijesz, tylko coś innego.
O, piękna wioska.
Co? A to twój ekran się nagrywa?
Nie, nie mój ekran.
Czy co?
Nie, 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 nie. Gdyby widzieli, że wioskę znalazłem z trzema diamentami.
Okej, siekierę kraftuj.
Nie. Teraz pomyślałem nad tym.
A czemu nie?
A nie?
A czemu nie siekierkę?
Nie siekierka, ja mogę...
Marcinku, Marcinku, skraftuj siekierkę.
Craftuj zjebaną siekierkę. Do chuja ci jest to.
Skraftuj siekierkę, przyda ci się, Marcinku.
Pierdalaj, debilu. To chyba idę na polowanie.
No chyba. No jaki to ma zasięg?
Jaki to ma kurwa słaby zasięg. Kurwa, drewna nie mam.
Chciałem powiedzieć duży, ale mniejsza.
Ja dole.
<laughs> Nie żeby coś, ale ja mam 4 staki.
A co masz 4 staki?
O drewna! Fajne lagi serwera.
Ale nie mogę wyjść, bo jest noc.
Ale że moby się teleportują. No ja jestem na dworze, ja tu walczę. Ale i tak mam pełne życie, w przeciwieństwie do ciebie.
O, ja nie mogę wyjść, bo zginę, mam 2 HP.
A nie, ja mam tu... Ty zginiesz. Ja przegram, jak zginę. Więc masz łatwiej, nie żeby coś.
O nie, mam trudniej.
A poza tym ja się od ciebie oddalam.
Właśnie. Mam trudniej właśnie. Mam cholernie trudniej.
To dlaczego niby? Czyżby Ocean Travel?
Dobrze, że achievementy nie działają.
No co ty? Czy ty se serio mikstury skraftowałeś? Czy ciebie pogrzało już?
Kogo pogrzało?
To wiedźma jest! Ja myślałem, że ty te mikstury skąd wziąłeś z jakiejś wioski, a to wiedźma mnie strzela.
<laughs>
Jak tam jak ci bloki lecą? Jak szybko ci bloki lecą?
Ale jakie bloki?
No, odległość ode mnie, jak tam szybko?
Nie chcę ci pospoilerować. Ale widzą, ale gdy ja ci, a ja chcę to powiedzieć, ale żebyś ty nie wiedział.
<laughs> No, czy szybko ci lecą, a nie ile?
Ale gdy ja to powiem, to wygrasz.
<laughs> Nie, bo ja się bardzo szybko od ciebie oddalam, tylko chciałem ci powiedzieć.
Chłopie, nie, nie, nie. 50 metrów.
Co jeszcze jakiegoś boosta dostałem?
O kurwa.
Albo ja kontrol wcisnąłem, dobra, mniejsza.
Że dostał i kurwa powiedział, że kontrol kliknął. I ja pierdolę. To jest najlepsze powiedzenie na całym świecie.
<laughs> Patrzcie, widzowie, na to.
Ej, aby zrobić jeden speedrun i dwa łowce, co?
Dobra, to był zły pomysł. No, jeżeli to uda mi się jeżeli mi się uda jeden wygrać, to później biorę więcej osób. Czyżby znowu Ocean Travel? <laughs> Tylko że teraz z delfinami? To już w ogóle szybko będzie. O, zombiaczek. Podjechałbym z tego. Nie mam co robić, to sobie zabiję zombiaczka.
Mam pojebane baskina. Mam trochę pojebana. O kurwa. O cholera. O kurwa. Co jest ten, gdyby kurwa serwera?
To koniec.
Ja pierdolę, zginę!
On nowa.
Kurwa! A! To ma zombiak pewnie, kurwa! Ja pierdolę.
Zapisz te kordy, debilu.
Ja byłem tak obok ciebie i teraz muszę ile metrów? Chłopie, 600 metrów!
Nie żeby coś, ale ja powoli chyba będę tutaj musiał, widzowie.
Ale wiesz, że do ciebie 600 metrów, ponieważ zginąłem tak blisko ciebie?
Nie, czy to jest lava pool? Czy to jest lava pool? Błagam, błagam, to jest lava pool, to jest lava pool. Nie, to jest water pool. No to fajny jezioro.
Ale co to jest waterpool?
No jeziorko z wodą. Czy mi się zdaje, czy tutaj... Czy mi się zdaje, czy tu creeperów nie ma?
O kurwa, delfiny, chodź do mnie.
Ej, tu serio creeperów nie ma na tym świecie.
No i delfiny tu nie mam nawet, kurwa.
Jedna opcja, jaka ci pozostaje, to ciągle biec do mnie. O, creeper się znalazł. Nie chciałem zrobić ci pułapkę, ale coś nie zadziałało.
Ale jaka pułapka? Hmm? To jest jaka pułapka? Halo?
Dobra, dobra, żyję. Nie znajdziesz tego, bo zmieniłem kierunek teraz. Myślę, że to jest idealny moment na zajęcie się tym.
Ma do ciebie 300 metrów. O, jest 400 metrów.
Ile?
400?
Nie możemy na to pozwolić. Robimy to, robimy to, robimy to. Robimy to, widzowie.
400 metrów, masz dużo czasu. O kurwa, masz na stronę idę.
Widzowie, to się może udać.
A też, no, lawa wulkan masz. Masz wiadro z wodą na 500%.
No czy mam wiadro z wodą, to nie mógłbym być tego pewien.
Ale argumenty nie działają.
Dobra, wiesz co? Co powiesz na ucie... Jakie działają? A, nie działają w sumie faktycznie.
No, debilu.
Bo nie wiem, co się z nimi nie tak.
Ja pierdolę. I lecimy na 400 metrów chyba.
No i co z tego?
Ja zombiak spierdolę. Ale masz jeszcze plusy, bo ja tutaj na przykład jak kurwa creeper.
Możemy tutaj.
Wow! Jak się nazywa ten zombiak podwodny?
Utopiec.
Wow! Z kurwa Trondheimem! Pewnie!
<laughs> Wie, bo z nim nie masz szans. Nie żeby coś, ale ja mam nielimitowane źródło jedzenia.
Bo ty...
To była za duża podpowiedź, widzowie.
Ale o co chodzi? Bo nie słyszałem.
Nie jest nic. Dzionek się robi.
No, dobrze. Jestem takim na biomie, no fajnym. O kurwa. Nie, nie, nie. Zostaw tego. On przegra na 500.
Dobra, widzowie. On... Ja się boję, widzowie, że on jest tak blisko, że on ma do mnie jakieś, nie wiem, 150 bloków.
Ale ja mam teraz już 300 metrów.
Aj, to zepsułeś. Miałeś tak blisko do mnie. Ale że ty przeżyłeś noc.
No, bo co zaśpiewałem. Dlaczego moje metry stoją? Bo teraz stoi w miejscu i dlaczego moje metry są...
Dobra, już myślałem, że... Nie, odwal się, błagam.
Dlaczego moje metry są zbugowane?
Odwal się! No, ile tych creeperów jest na tej mapie?
W jakiej mapie? W jakiej kurwa mapie?
Minecraftowej. Dobra, przynajmniej żyję.
A widzisz mnie?
Tak średnio mu powiedział, tak średnio. Czyli znalazłeś już tą wioskę.
No daj mi spokój, proszę!
Aha, niezłe lagi. Dobra, widzowie. O nie, bo on jest na mnie sfokusowany! No to... Dobra.
No gadam! Nie, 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 ja teraz się nie nabiorę. Chodźmy tutaj szybko.
O, wreszcie.
Okej, widzowie. Nie, dobra. To jest rip dla mnie, to jest dla mnie rip.
To jest w ogóle kowal teraz zauważyłem.
To jest dla mnie rip chyba.
Fajny kowal w ogóle. Teraz widzę...
Nie, rip, nie żyję, nie żyję. Nie żyję, nie, przegrana, dead.
Dlaczego?
Nie no, straszę cię tylko.
Dzięki.
<laughs> Ale i tak byłem blisko śmierci, ale wcześniej. Jakbym zginął, to się nie zdziw. No eme, trade'ów, eme.
Po co mi kurwa no?
Mi są potrzebne na przykład, możesz mi oddać. Zepsułem, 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 zepsułem. Dobra, dobra. Dobra, widzowie, damy radę, damy radę.
<laughs> Sam cię spalił nawet, kurwa. O, creeper. O, kurwa.
Full skupienie. Creeper, oh man!
O, kurwa. No i ty kurwa dasz.
Nie, te dasz. Przecież wiesz, że ja mam kamienną siekierę, nie żeby coś. Co tam u ciebie?
Spoko.
Czy ja mogę się dowiedzieć, co ty tu robisz?
Nic, kurwa. A możesz mnie spierdolić?
Mogę?
Może spierdolić, chłopie, co? A, łóżko weź, a, pewnie, kurwa.
Respa nie masz.
No wiem.
Co masz, jak się odrodzi?
Kurwa, to nie ma nigdzie łóżek, ja pierdolę.
Myślałem, że tu się czanki nie załadowały.
Kurwa, gdzie są? Nie ma łóżek.
Mamy przynajmniej... Dobra, widzowie, możemy ogarnąć sobie Fletchera przynajmniej. To nie jest tak źle.
Co to też ma to?
Kto?
Mata.
Wiesz, że ja cię nawet bez klawiatury porobię. <laughs> Ja nawet klawiatury nie używam.
Kurwa, 800 metrów.
A mówiłem, że łyżka postaw, to teraz masz problem.
No.
Widzowie, to jest ten moment! To jest ten moment, żeby ogarnąć sobie Fletchera i szybko ogarnąć sobie... Dobra, widzowie, ogarniamy to. Dajmy radę. 32 drewna, 32 drewna potrzebujemy. Damy radę. Najgorsze jest to, że nie mam bloków do podsadzania się.
No bo.
To nie jest 800 bloków. Żeby coś, ale ja mam bardzo dużo żarcia.
No tak, ja chociaż żebym cię zabił.
To wolno się nabija.
No, bo każdy się wolno nabija.
Mówię, że bardzo wolno się drewno nabija.
No wiem.
Potrzebuję jeszcze, no, około 20 dni.
Kurwa, nie mogę cię zabrać z łapki, to jest 500% ja muszę iść po kurwa, to jest moja jedyna szansa.
No bo ja mam jedzenie, ja się mogę ciągle regenerować.
Kurwa, ale wiesz, że ja mam gdzieś tam respa. Mogę cały czas cię zabijać.
No ja ciągle mogę się regenerować to.
No wiem, ale jest szansa, że ja cię zabiję. Daj mi spokój na chwilę.
Nie.
Ale please,
Ja jestem... A dobra, jak ty mi dajesz spokój, to ja dziękuję. Dziękuję taki interes.
na razie ci dam spokój, a ty najpierw musisz mi dać spokój.
Ok, ale nie będziesz się zbliżać do wioski.
Spierdalaj. A nie, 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 spierdalaj. Cześć, nie mogę trafić!
Dobra. No, lag serwera jest! To niezły lag serwera.
A że tutaj te podpalasz?
Dobra, widzowie.
O, kurka wodna, ja muszę iść jutro do szkoły, kurka. Spierdalam, co? A może spierdalam, co?
Dobra, widzowie. Czy my go porobimy?
A bo ty masz drewnianą siekierę. Dziękuję, moja łódeczka oddana. Przyda się, przyda się, zapamiętam. No i musimy jedną rzecz ogarnąć. Oczywiście jedzenie sobie bardzo szybko zjemy, zregenerujemy sobie do pełna życie.
O brawo, masz życie, no kurwa.
Jeżeli to przegram, widzowie, to pamiętajcie, że i tak się pojawi rewanż za niedługo. To jak gdzieś zginę, to będzie trzeba się podszkolić i jakiś rewanż nagrać, chyba że nie chcesz.
No chcę rewanżyk. A że ty znowu kurwa do wioski. A idziemy spać, co?
No nie wiem, może.
Może idziemy spać.
To tak, po sąsiedzku idziemy spać?
No!
Dobra, no to śpij, bo ja się ciebie boję. Śpisz?
Ej, otwórz tu okno! Otwórz tu okno!
Śpij!
Otwórz tu okno, kurwa!
Śpij!
O, siema!
Ja śpię.
Siema. Ja kolego, co tam masz?
Boję się ciebie. Śpij! No wiesz, jak cię zaraz do mnie położy. Śpij!
Ja idę spać u ciebie. Tu łóżko jest zajęte.
Dobra, no po prostu chodźmy sobie.
Czyli wygrałem!
Widzowie, to się tak nie może skończyć.